Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy premierę nowej zdrapki pastelowe dziewięć. Zdrapeczka taka w kolorach właśnie pastelowych, gdzie zasady gry są następujące. Zdrapujemy tutaj pola, dziesięć pól i szukamy pośród cyferek dziewiątki. Dziewiątka oznacza wygraną. Jeżeli będzie to dziewiątka taka szaro-czarna, to będzie to dokładnie wygrana. Jeżeli będzie to dziewiątka taka pastelowa, niebieściutka, to będzie to wygrana podwojona. Więc na ra-, najlepiej szukać tej pastelowej oczywiście dziewiątki. Jeśli chodzi o stopnie wygranych, mamy ich dzisiaj tutaj dziewięć. Zaczyna się to od zwrotu pięciozłotowego, a kończy na głównej wygranej w wysokości dwustu tysięcy złotych. Zdrapka ma numer seryjny zero siedemset szesnaście i jak wspomniałem kosztuje pięć złotych. Ok. Szybkie informacje statystyczne. No to premiera jest dzisiaj. Em, nakład dziewięć milionów zdrapek i do wygrania jest sześć głównych wygranych po dwieście tysięcy złotych. Jedna zdrapka na półtorej miliona daje taką wygraną. Później mamy niższe wygrane, takie jak sześć tysięcy trzysta złotych, siedemdziesiąt i myślę, że tutaj od pięćdziesięciu złotych wchodzimy w takie realne stawki, bo pięćdziesiąt złotych wygrywa jedna zdrapka na dziewięćdziesiąt siedem i to myślę jest moment, w którym mogę powiedzieć, że liczę na taką wygraną, ponieważ no siedemdziesiąt złotych to jest jedna zdrapka na tysiąc dwieście pięćdziesiąt. To jest no trzynaście razy trudniej niż pięćdziesiąt, mimo że to jest nieduża zwyżka na siedemdziesiąt. Jest dużo, dużo trudniej. Realnie jak ja tu widzę, to do, do pięćdziesięciu złotych, oczywiście najwięcej zwrotów, potem dziesiątek, a potem dwudziestek. Czyli pięć, dziesięć, dwadzieścia to będą wygrane, które najczęściej się tu będą pojawiać. Yy, dwadzieścia pięć procent zdrapek jest wygrywających, więc jedna na cztery średnio około. Ok. Słuchajcie.
Wracamy do zdrapek. pięć mam dzisiaj tutaj przygotowanych zdrapek. Tak więc no, liczę najlepiej na zwrot, ale fajnie by było wygrać, no mówię, te dwadzieścia choćby złotych. Jedna zdrapka no powinna być chociaż wygrywająca. Ja liczę na dwie. Że dwie będą wygrywać, to będzie super. Ok, zaczynamy drapanie. W takim razie lecimy. dwa, siedem, trzy. Są pastelowe, ale nie dziewiątki. sześć, sześć, kolejne, cztery. Mamy siedem, trzy, cztery, osiem. No nie ma dziewiątki, jak widać, a szukamy wyłącznie dziewiątki, która właśnie oznacza wygraną. Dwójeczka, siódemeczka, czwóreczka, ósemeczka, trójeczka, piąteczka, ósemeczka, dwójeczka, piąteczka, siódemeczka. Na razie nie widać tu żadnej dziewiątki niestety. Czwóreczka, trójeczka, ósemeczka, trójeczka, szósteczka, dwójeczka, siódemeczka, piąteczka, siódemeczka, czwóreczka. Słuchajcie, no trzy zdrapki za mną. Nie ma, nie ma absolutnie żadnej wygranej. Ostatnie dwie zdrapki. Ósemeczka, piąteczka, trójeczka, szósteczka, siódemeczka, dwójeczka, szósteczka, dwójeczka, siódemeczka, trójeczka. Słuchajcie, czwarta zdrapka i nie ma żadnej wygranej. No, niestety. Patrzcie, jeśli chodzi o numerki tych zdrapek, pokażę. czterdzieści pięć końcówka, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem i teraz mam czterdzieści cztery. Nawet powiem wam, poprosiłem panią, żeby mi wzięła kilka zdrapek z góry i kilka z dołu. Nie wiem, jak ona to magicznie po cyrkowemu zrobiła, że, że wyszły i tak numery obok siebie. Ok, ostatnia zdrapka z końcówką czterdzieści cztery. czterdzieści cztery <clears throat> może będzie szczęśliwe.
Szósteczka, szósteczka, dwójeczka, czwóreczka, piąteczka, trójeczka, ósemeczka. No nie ma tej dziewiątki za nic. Piąteczka, no nie mówcie, że nie będzie nic. Siódemeczka. No niestety, proszę Państwa, pięć zdrapek po pięć złotych i wygrana zero złotych. No niestety. Takie, takie dzisiaj pechowe rozdanie przy tej premierze. No aż tak źle, że będzie to nie, nie myślałem. No niestety. Natomiast zdrapka została przetestowana, pokazana dla Was. Mam nadzieję, że Wy będziecie mieć więcej szczęścia i to, że ja dostałem właśnie takie puste zdrapki, będzie oznaczało, że Wy macie teraz <laughs> większą szansę na wygraną, bo te puste już są u mnie. No dobra. Niestety dzisiaj tak to musi się zakończyć. Dziękuję wszystkim za uwagę. Zapraszam do subskrypcji kanału. Dajcie może jakąś łapkę w górę i widzimy się już jutro na kolejnym filmiku. Pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Cześć.